Słonka z rodziny bekasowatych. Mały, płochliwy ptak leśny, który żeruje wieczorami lub nocą, odżywiając się bezkręgowcami wydobywanymi z miękkiej gleby przy pomocy długiego dzioba. Co ten mały ptaszek ma wspólnego ze śmiercią kanclerza trzeciej Rzeszy Adolfa Hitlera? Absolutnie nic. Chyba że kupimy D L C. Dla uzbrojonego w broń palną strzelca bekas jest trudnym celem i w osiemnastym wieku tylko najlepsi potrafili go upolować. Dlatego też myśliwy zdolny ustrzelić bekasa, zwanego po angielsku snipe, nazywany był snajperem. Termin ten, oznaczający wyśmienitego myśliwego, zrodził się pośród Anglików przebywających w Indiach. Dopiero w osiemnastym wieku zaczął być używany jako słowo oznaczające wyspecjalizowanego żołnierza. A prawdziwy początek świetności tej specjalizacji przypada na wiek dwudziesty i obydwie wojny światowe. A szczególną rolę, o której dziś opowiem, odegrał w Berlinie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Witajcie! Nazywam się Tomasz Drabik, znany także jako quaz, a to są sensacje gier dwudziestego pierwszego wieku, których tematem jest Sniper Elite V dwa w wersji na konsolę PlayStation trzy. Gra wyszła też na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz pecety. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. To ostatnie dni drugiej wojny światowej, która pochłonęła miliony istnień i przedsionek kolejnego konfliktu, który zagrażać będzie przez dziesięciolecia nuklearną zagładą tym, którzy przetrwali. Oficer amerykańskiego O S S Carl Fairburne dociera do Berlina przed ofensywą Armii Czerwonej, aby stać się pierwszym żołnierzem zimnej wojny. Rozkazy Carla Fairburna, wyśmienitego snajpera, są proste. Zwerbować lub zlikwidować niemieckich naukowców, którzy stworzyli rakiety V dwa. Proste rozkazy nie oznaczają jednak prostego zadania, bo wkrótce Berlin zamieni się w teren walk między Niemcami i Rosjanami. Oto opowieść typowa dla gier osadzonych w czasach drugiej wojny światowej. Trochę faktów historycznych, kilka wertowanych dokumentów, monologów i dialogów motywujących szturm na kolejną lokację, a poza tym sporo wybuchów i watachy biegnących na rzeź żołnierzy wroga.
Narracja należy do płaskich i niezbyt porywających, ale mimo to gra ma swój klimat głównie budowany zrujnowanymi przez wojnę lokacjami. Rozsypujące się budynki, wszechobecne gruzowiska i dziesiątki okien, które bez przerwy badamy wzrokiem w poszukiwaniu błysku lunety wrogiego snajpera. Projekty zbombardowanych lokacji wyglądają nieźle z daleka, ale niestety z bliska gra sprawia wrażenie produktu niskobudżetowego. Wiele tekstur jest w naprawdę niskich rozdzielczościach, modele postaci nie zachwycają, a do tego można zaobserwować wiele dziwnych zjawisk. Niech za przykład posłuży prototypowy rosyjski namiot polowy, którego radziecka postępowa myśl techniczna wyposażyła w rewolucyjne śledzie wbijane w powietrze. Podobno Stalin chciał rozbijać obozowiska spadochroniarzy na wysokości dwóch tysięcy metrów. Niestety nie pomyślał o tym, że stojące w powietrzu namioty nie mają dna. Oszczędnie dawkowana symfoniczna muzyka to kompozycje typowe dla drugowojennych gier, a udźwiękowienie i głosy postaci są funkcjonalne, ale nijak jakością lub aktorstwem nie zachwycają. Podsumowując, cała oprawa audiowizualna jest solidna i nie zdradza wysokiego budżetu. Poza animacjami trafień, ale o tym za chwilę. Z punktu widzenia rozgrywki Sniper Elite V dwa to trzecioosobowa skradanka z elementami strzelanki. Karl przekrada się między patrolami, podkłada ładunki wybuchowe, poluje na wrogich oficerów i odpiera szarże oddziałów nieprzyjaciela. Będzie chować się za osłonami, czołgać, odwracać uwagę wartowników rzuconym kamieniem, skręcać karki nieszczęśników, których uda mu się po cichu podejść, a nawet likwidować ich pistoletem wyposażonym w tłumik. A jeśli rozpęta się piekło, może zawsze zacząć rzucać granatami i strzelać seriami z karabinu. I chociaż ta mechanika działa teoretycznie tak jak w każdej trzecioosobowej strzelance, to Sniper Elite V dwa jest bardzo słabą strzelanką akcji z systemem osłon. Ale w końcu nie ma nią być. To gra o byciu snajperem i to mechanika strzelania z karabinu snajperskiego ma być naprawdę dobra. I jest. Jeśli tylko Karl nie biegł gdzieś ostatnio albo nie obrywa i jego tętno jest spokojne, to może się skupić, aby spowolnić czas i przeanalizować trajektorię lotu pocisku. Model balistyki nie jest może nieprawdopodobnie realistyczny, ale realizm jest wystarczający, aby czynić grę bardziej grywalną, a większość celnych wystrzałów prezentowana jest przy pomocy bardzo efektownych animacji lotu pocisku i ukazania efektów trafienia. Karl Fairburne nie zdawał sobie sprawy z tego, że uczestniczy w Mortal Kombat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Tak, Sniper Elite V dwa prezentuje liczne trafienia za pomocą prześwietleń pokazujących, jakie spustoszenie czyni kula. Oglądamy stal wpadającą przez oczodół, rozrywającą czaszkę, wybijającą zęby, przebijającą serce, a nawet anihilującą jądra.
Nawet jeśli snajper cię nie zabije, dokona aborcji wszystkich twoich przyszłych dzieci. Model strzelania z karabinu jest świetny, a efekty trafień brutalne i satysfakcjonujące. Niestety, drugi pod względem ważności element rozgrywki, czyli skradanie, nie jest już tak dobry. Ciekawym pomysłem jest wykorzystywanie głośnych dźwięków otoczenia do ukrywania swoich wystrzałów, ale nie wiem, czy dałoby się zakamuflować huk karabinu dzwonem kościelnym. Ale to jeszcze nic. Co jeśli dźwięczącym na dzwonnicy dzwonem zakamuflujemy strzał w korek wlotu benzyny czołgu, jego zapłon i wybuch? Czy ten czołg właśnie eksplodował i się pali? Zapyta jeden z żołnierzy. Ależ nie, to dzwon. Ale płomienie! Bim bom badimbom, skąd wiedzieć wszystko? Komu bije dzwon? Co? A kiedy Karl zostanie wykryty, tłumy wrogów zaczynają zachowywać się jak bydło z Call of Duty, czyli biegną bezmyślnie w jego stronę lub też przemieszczają się między osłonami w chaotyczny, pozbawiony sensu sposób. Nie dziwne, że Niemcy przegrali wojnę, skoro ich żołdacy popisywali się intelektem rozbieganego kurczaka z uciętą głową. Na domiar złego czasem po kilkunastu minutach cichego przekradania się przez teren strzeżony, nagle, zupełnie bez powodu, z pobliskich drzwi wybiegają zaalarmowani absolutnie niczym strażnicy i zaczyna się strzelanina. Zdarza się to często i wtedy można zadać sobie pytanie: po co to całe skradanie? Warto nadmienić, że pecetowa wersja gry ma rywalizacyjny multiplayer dla kilkunastu snajperów, którego konsolowy Sniper Elite V dwa nie posiada. Jeśli więc pragniecie postrzelać do siebie poprzez sieć, to z pewnością nie na konsoli. Ale na wszystkich platformach obecny jest tylko sieciowy, pozbawiony opcji split screen tryb kooperacji dla dwóch graczy. Para snajperów będzie wspólnie pokonywać kampanię dla pojedynczego gracza, bronić się przed kolejnymi falami nadciągających wrogów w podróbie hordy, we dwójkę przeszukiwać pole bitwy w poszukiwaniu części zamiennych do uszkodzonego pojazdu, a nawet przyjmować dwie role, wykonującego misję na ziemi piechura i osłaniającego z dachu snajpera. I wszystkie te tryby kooperacji są naprawdę grywalne, ale też warto grać z kimś znajomym, bo obcy ludzie zbyt często popisują się w tej skradance stylem gry godnym Gears of War. Szarża z ura na ustach szybko prowadzi do zgonu obydwu graczy. I oto całe Sniper Elite V dwa. Gra dla cierpliwych z jedną dobrą mechaniką i przyzwoitą kooperacją przez sieć, wypełniona niedoróbkami, uproszczeniami i wieloma chwilami nudy. Dlatego też nie mogę dać temu średniakowi więcej niż trzy na pięć. Ale nie należy też całkiem spisywać tego tytułu na straty, bo jeśli ktoś chce postrzelać ze snajperki, to niewiele jest tytułów koncentrujących się na tej tematyce. I w kwestii strzelania wyborowego Sniper Elite V dwa jest kompetentną grą. Udanego perforowania czaszek nieprzyjaciela. Game on!
Jedną z wielu do dziś niewyjaśnionych tajemnic tajnych operacji przeprowadzanych w Berlinie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku jest to, co działo się z nogami oficera O S S Karla Fairburna, kiedy przekraczał leżące na ulicy krzesło.